Jak działa układ limfatyczny i po co wykonuje się biopsję węzła wartownika? W naszym ciele krew i limfa krążą nieustannie, tworząc perfekcyjny system. Krew dociera do komórek naczyniami krwionośnymi i transportuje do nich składniki odżywcze. Te, po pożywieniu się, oddają nadmiar płynu do przestrzeni międzykomórkowej. Stąd ten płyn nazywa się już wtedy chłonką bądź limfą i malutkimi kanalikami limfatycznymi jest przetransportowywany do centrum naszego ciała, gdzie w przewodzie pokarmowym znowu wraca do krwi. Po drodze znajdują się węzły limfatyczne. Są to niewielkie, okrągłe struktury, które filtrują chłonkę, oczyszczając ją, neutralizując w niej drobnoustroje, takie jak bakterie czy wirusy. Najwięcej węzłów chłonnych znajduje się pod pachami i w pachwinach. A teraz do rzeczy. Kanaliki układu limfatycznego transportują limfę z tkanek do najbliższych węzłów chłonnych. I w limfie znajdują się również komórki nowotworowe oderwane od dojrzałego guza macierzystego. I jeżeli tak się stanie, to nowotwór może również zaatakować węzeł chłonny i ten pierwszy węzeł chłonny i kolejne węzły chłonne i stworzyć przerzuty. Jeżeli tak się stanie, może również dojść w, następ-, w ko-, w kolejnym etapie do przedostania się komórek nowotworowych do krwi i rozsiania nowotworu do innych miejsc w ciele. W przypadku guza piersi najbliższymi węzłami są węzły pachowe. Węzeł, który jako pierwszy ma kontakt z chłonką z okolicy guza, nazywamy węzeł, węzłem wartownikiem. Im mniejszy guz, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że komórki dostały się już do układu chłonnego. Aby mieć jednak pewność, podczas operacji wycinany jest węzeł wartownik. Jeśli późniejsze badania laboratoryjne nie wykażą przerzutów w węźle wartowników, nie ma potrzeby usuwania reszty węzłów. W przeciwnym wypadku podejmowana jest decyzja o ponownej operacji. Warto rozważyć tą procedurę, ponieważ wycięcie wszystkich węzłów od razu może się wiązać z, yy, z poważnymi dość komplikacjami, powikłaniami takimi jak obrzęk limfatyczny w kończynie po stronie operowanej piersi. W przypadku rozległych guzów podejmuje się decyzję o od razu usunięciu wszystkich węzłów podczas, podczas operacji usunięcia guza.